Nie trzeba słów, wystarczy gest pod tą choinką z dawnych miejsc. Bo w każdej nucie w sercu brzmień wracamy znów do
Do siebie.
Do siebie. Do siebie.
Do siebie.
Do siebie. Wracamy znów.
Do siebie.
W Wigilię w Dzień Dobry T V N prawdziwie świąteczny klimat. Justyna Sieńczyło, Artur Pontek i Dorota Gardias zdradzą, co ich uszczęśliwia na święta. Porozmawiamy z rodzinami, które po wielkim pożarze w Ząbkach świąt nie mogą spędzić we własnym domu. A Piotra Skargę i jego żonę Beatę zapytamy, za co najbardziej kochają Boże Narodzenie. Bądźcie z nami w Wigilię od siódmej czterdzieści pięć.
Sponsorem programu był Apart.